Witam Cię w lekcji Komunikacja w różnych sytuacjach w podróży. To lekcja o podstawowych zwrotach podróżniczych. Zdobędziesz tu informacje, jak zachować się na lotnisku, w hotelu, w restauracji, sklepie i w autobusie, a także tramwaju i w sytuacji kryzysowej, kiedy na przykład trzeba wezwać karetkę lub zadzwonić na lotnisko. Po pierwsze, spotkajmy się na lotnisku, czyli po angielsku at the airport. Przetłumaczmy ten krótki tekst po angielsku i nauczmy się wspólnie nowych zwrotów. When we are at the airport, it's essential to have a few basic phrases. Kiedy jesteśmy na lotnisku, to kluczowe, żeby mieć, chodzi o to, żeby mieć w zanadrzu kilka podstawowych zwrotów. Hello, cześć, albo po prostu dzień dobry, witam. Excuse me, przepraszam. Or can you help me? Czy możesz mi pomóc? Can be very helpful when looking for your gate or need information. Mogą być bardzo pomocne, kiedy szukamy bramki albo potrzebujemy informacji. Jak często zdarza Wam się podróżować samolotem? Jeżeli często, zachęcam do nauki tego słownictwa. Popatrzcie raz jeszcze. Excuse me to znaczy przepraszam albo wybacz, jeżeli kogoś potrąciliśmy na przykład podczas przechodzenia. Gate, bramka, czyli miejsce, w którym wchodzimy tak naprawdę już do samolotu. Jeżeli podróżujecie samolotem, znacie dokładnie to miejsce. Musicie sugerować się odpowiednim numerem, aby znaleźć swój gate. Looking for, czyli szukanie. Helpful, pomocny. Teraz przejdźmy do hotelu. At the hotel, czyli właśnie w hotelu. After checking into the hotel, it's good to know how to say thank you or excuse me, where is my room? Po tym, kiedy już zameldujemy się w hotelu, jest dobrze wiedzieć, jak powiedzieć dziękuję albo przepraszam, gdzie jest mój pokój? It's also worthwhile to ask about places in the area, such as restaurants or shops. Jest także istotne albo warte zachodu, aby zapytać o miejsce dookoła, czyli w miejscu, w którym się znajdujemy, takie jak restauracje albo sklepy. Teraz najważniejsze słownictwo związane z hotelem. Zwroty, które warto znać. Pamiętasz je z poprzedniego slajdu? Where is my room? Gdzie jest mój pokój? Check in oznacza meldować się. Mamy też słówko check out, czyli wymeldowywać się. To tak na marginesie. Worthwhile. Warto. It's good to know. Dobrze wiedzieć.
Idziemy dalej. Teraz idziemy do restauracji. In the restaurant. To właśnie w restauracji. When ordering food in a restaurant, you can use phrases like I would like, can I have, or how much is it? Kiedy zamawiamy jedzenie w restauracji, możesz zapytać, użyć takich fraz jak chciałbym albo chciałabym, can I have, czy mógłbym dostać, albo jak dużo to kosztuje. Remember also to use polite forms like please and thank you. Pamiętaj także o użyciu grzecznych form, takich jak proszę i dziękuję. Teraz słownictwo z tego slajdu przeczytajmy. To słówka, które warto znać. I would like, chciałbym lub chciałabym, w zależności oczywiście od płci. Tutaj po angielsku nie ma żadnej różnicy, po polsku jest, dlatego od razu to zaznaczam. Can I have, czy mógłbym mieć? Albo czy mogłabym mieć? How much is it? Ile to kosztuje? Thank you. Dziękuję. Bardzo ważne słówko, myślę, że je już znacie. In the shop. W sklepie. While shopping, it's handy to know words like how much does it cost? I'd like to buy, or do you have? Kiedy robimy zakupy, jest użyteczne, aby wiedzieć słowa takie jak how much does it cost, czyli ile to kosztuje, albo I'd like to buy, chciałbym, chciałabym kupić, albo czy macie, po angielsku do you have? Communication in the store is crucial, especially when asking about size or color. Komunikacja w sklepie jest kluczowa, szczególnie jeżeli chodzi o pytanie o rozmiar albo kolor. Teraz słówka, a dokładniej zwroty, które przydadzą Ci się w sklepie. How much does it cost? Ile to kosztuje? I'd like to buy. Chcę kupić. Do you have? Czy masz? Communication. Komunikacja. Te pierwsze trzy zwroty od lewej strony warto przećwiczyć na głos i spróbować powtarzać na przykład w gronie znajomych. On the bus or train. Teraz jesteśmy w autobusie lub pociągu. In public transportation, phrases like "Excuse me, is this seat taken? What time does the bus, train leave? Or how many stops to can be useful.
To oznacza w publicznym transporcie frazy takie jak właśnie excuse me, is this seat taken? Czyli przepraszam, czy to miejsce jest zajęte? Albo what time does the bus train leave? O której godzinie ten autobus albo pociąg odjeżdża? Albo how many stops to, jak wiele przystanków do, mogą być użyteczne. Pytania, które warto znać. Excuse me, is this seat taken? Przepraszam, czy to miejsce jest zajęte? What time does the bus train leave? O której godzinie ten autobus, pociąg odjeżdża? How many stops to? Ile przystanków jest do? Sugeruję Wam ćwiczyć te frazy na głos, jak w poprzednim przypadku. In an emergency, czyli w sytuacji zagrożenia, w sytuacji jakiegoś wypadku. Emergency to sytuacja, w której kogoś życie może być zagrożone. In case of an emergency, it's essential to express your needs effectively. Czyli w przypadku emergency, czyli zagrożenia, jest ważne, aby wyrażać swoje potrzeby efektywnie. Phrases like help, emergency or call the police can be invaluable. Frazy takie jak pomocy, albo wypadek, albo zadzwoń na policję mogą być nieocenione. Oto słówka, które warto znać. Help, pomocy, czyli sytuacja, w której jesteście na ulicy, wyobraźcie sobie, ktoś potrzebuje pomocy, to jest jedno z kluczowych słówek, które musicie znać. Emergency, nagły wypadek. Call the police, dzwoń na policję. Czyli w sytuacji, w której ktoś komuś coś ukradł na przykład, to jest taka sytuacja, w której możecie szybko dzwonić na policję. Invaluable, bezcenny. Teraz Twoja kolej. Spróbuj z kolegą, z koleżanką odegrać scenkę w jednym z miejsc zaprezentowanych podczas lekcji. Jedna osoba pracuje w obsłudze, podczas gdy druga jest klientem. Używajcie słów z lekcji.